Chyba żart. Jak można być takim pazernym i nie pomóc dziecku? Rzucam klątwę.
To nieźle. Bogacz się znalazł.
Witam. 5 litrów miodu plus wysyłka, paczkomat, wymiana za plany sauny warte 400 zł. Szczegóły projektu w moich ogłoszeniach. Proponuję 4 litry miodu plus przepis na bigos i ogórki kiszone mojego autorstwa. W zamian za plany sauny. 5 litrów bez przepisów i tak uczciwa wymiana, a korzyści państwo będą mieli znacznie większe. 5 litrów to za dużo. Mogę dorzucić jeszcze słoik grzybków marynowanych. Dzień dobry, proszę podać mail, wyślę panu oferowany projekt sauny w zamian za oferowane miody i grzybki z przesyłką. Dziękuję, pozdrawiam, Marian. No dobrze, ale tak naprawdę to po co mi te plany? Jak będę chciał mieć saunę, to sobie kupię albo zbuduję według własnego pomysłu. Ale jak na razie to nie zamierzam mieć sauny. Ja bym rozważył. Sauna to świetna rzecz. Mogę dać za tę konsolę maksymalnie 150 zł. Proszę o rozważenie propozycji. Pozdrawiam. Rozważyłem tę propozycję. I jak? Chujowa. Pozdrawiam. Krótko, zwięźle. Dzień dobry, 25 zł i podajemy sobie ręce? O tej godzinie to chyba dobry wieczór, a nawet dobranoc powinno być. Żeby móc sobie uścisnąć ręce w geście triumfu, to na 30 mogę się zgodzić. Ma pan rację. Dobranoc. No to dobranoc. Prosto z mojego OLX. Bardzo pana przepraszam, że dopiero teraz odpowiadam. Jak się żona dowiedziała, gdzie wychodzę i ile chcę wydać na aparat, to zaczęła drzeć mordę i zrobiła straszną awanturę. Dla świętego spokoju postanowiłem nie jechać i się załamałem, bo muszę żyć z tą prukwą. Tak więc wycofuję swoją ofertę i jeszcze raz przepraszam. Cenię szczerość. Widzę, że starsza wersja gry. Za 25 kupuję jeszcze dziś wieczorem. Witam, nie dziękuję.
Czemu?
Bo nie jestem zainteresowany ofertą 25 zł.
To nieźle. Bogacz się znalazł. Ktoś pieniędzy nie ma, to od razu w pysk napluć.
Gratuluję podejścia. W innych miejscach też ma pan pretensje do osób, jeśli nie chcą sprzedać produktu za tyle, za ile pan chce?
Dobra, przyczynia się pan do śmierci marzeń małego dziecka. Pozdrawiam.
Można go chwalebnie uratować, dopłacając 10 zł. No tak, no dokładnie. Witam, jestem zainteresowany kupnem telefonu, proponuję 400. Witam, mogę sprzedać za 450, nie mniej. Proponuję 400 albo trudno. Nie, to bez łaski. Proponuję ci dobrą cenę i teraz nikt nie kupi. Rzucam klątwę. Nie życzę sobie tekstu. Mogę sprzedać 450. Napisałem 400, to bez dyskusji. Teraz mogę dać 350. Albo szukaj dalej naiwnych. Albo oprawić w ramkę i powiesić na ścianie. Będzie jakiś tam widok. Tego ostatniego fragmentu to nie rozumiem. Telefon?
Możliwe. Witam, a jest możliwość kupienia i zobaczenia wszystkich ciuszków na rozmiar 74? Rozmiary, które mam na sprzedaż, to 56 do 68, tak jak piszę w ogłoszeniu. Pozdrawiam. Chyba napisałem wyraźnie, że chciałbym zobaczyć ciuszki na 74 i tylko ten rozmiar mnie interesuje. No, konsekwentnie. Dzień dobry, chcę kupić plecak do szkoły. Czy da się taniej, bo nie mam pieniędzy? Dzień dobry, niestety nie można taniej, ponieważ kwota 20 zł za praktycznie nowy plecak to nie jest dużo. Słucham? Nie jest dużo? Chyba żart. Jak można być takim pazernym i nie pomóc dziecku? Że co proszę? A pani myśli, że dlaczego go sprzedaję? Dlatego, żeby dołożyć na nowy plecak dla mojego syna. Żegnam. Cwaniara dobra z ciebie jest. Nie zostawię tak tego. I cię opiszę. A ja nagram film. Dzień dobry, czy mogłabym poprosić o wymiary sukienki? Jaki jest skład z metki? Czy jest sztywna? Oraz o zdjęcie na osobie? Może być z internetu, ze strony sklepu. Pozdrawiam. Dzień dobry. Sukienka kosztuje 9 zł. Moja stawka godzinowa to około 60 zł. Wszystkie wymienione powyżej czynności zajmą mi prawdopodobnie około 20 minut, w związku z czym sukienka zdrożeje o 20 zł. Czy jest pani nadal zainteresowana? Chyba nie. Halo, kupiłam i cisza. Tak? A co ma być głośno? Jak lubisz, to może być głośno, ale jak coś sprzedajesz, to się zachowuj. Głupi żart, nie na miejscu. Po mnie akurat to spływają takie żarty, nie przejmuj się. Fajnie, bardzo jestem uradowany. Nie dostałam potwierdzenia sprzedaży, a właśnie dostałam paczkę. A ruch wysyła? Wydaje mi się, że nic nie wysyła. Jak się ma osobiście paczkę Orlen, to przynoszą. Na olx pisze, że dalej w drodze. Czary, czary. Żebym kasiorę dostał. Etykietę ci wysłali, więc dostaniesz kasę. No nie, paczka jest w drodze. Sugerujesz, że kłamie? Ślepy jestem? Na chłopski rozum. Odebrałam ją chwilę temu. Wiadomo, że musi upłynąć chwila, zanim to potwierdzą. Hello, Włodek, ogarnij się. Jak potwierdzi, to będę spokojny. No ja rozumiem Włodka, tak? Jest potwierdzenie, to jestem też spokojny. Dzień dobry, potwierdzam sprzedaż. Muszę się tylko jeszcze dowiedzieć, jak działa przesyłka z olx, bo pierwszy raz korzystam z tej opcji. Wszystko już wiem. Jak tylko dostanę przelew, nadam przesyłkę. Mieszkam w Łodzi i chcę buty przymierzyć. To nie są buty. To jest płyta winylowa. Się chyba kliknęło nie tam, gdzie trzeba. Pięty są wytarte? Tak. Mąż wczoraj wycierał ręcznikiem. Chodzi mi o materiał w środku buta.
Nie są w ogóle zniszczone. Mąż miał je kilka razy na nogach. Ale dobrze, że pięty wyciera. Dzień dobry. Ja jednak rezygnuję z koperetycji. Tak, z koperetycji. Dobrze, a czy mogłaby mi pani powiedzieć dlaczego? Dopiero się umówiłyśmy, więc może dałaby mi pani jednak szansę? Chwilunia, nie jesteśmy na ty. Widać, że ród idzie dalej. Przepraszam, o czym pani mówi? I głupie tak samo. Masz takie samo nazwisko, co mój poprzedni partner. Pieprzony psychol, tak jak jego cała rodzinka. Wy wszyscy... Coś na M? Jesteście pierdolnięci. Ty też na pewno jesteś jebnięta. No, to chyba nie będzie koperetycji jednak. Dobry wieczór. Piszę w sprawie ogłoszenia na olx. Czy nadal aktualne? Chwilowo aktualne. Mam jednego kupca, ale jak się nie sprzeda, to będę informował. Czy mogę zamówić DPD dostawę? Ponieważ naprawdę kawałek jechać i nie posiadam własnego samochodu. To może być jutro o 18:00? Kurierzy wszystko zniosą i zapakują. Proszę się nie martwić o tym. Obiecuję. Dostawa oczywiście na własny koszt. Samochód mam wysłać DPD? Tak. A to na pewno są te, wiecie, boty, które próbują oszukiwać. I tam sztywniutko lecą. Samochód wysłać? Wysłać. Czy ten przedmiot jest nadal dostępny? Jest. Posiada ono materac? Ale umówiłem się z jednym gościem do wtorku, że zarezerwuję. Tak, 2,80. No i? A jaki ten materac? Ja mam super buty damskie, rozmiar 41, chętnie wymienię. Dwa materace, 80 cm. Niezużyte materace jakoś mocno. To buty od włoskiego projektanta. Dwa razy miałam na nogach, ale zbyt szerokie. Rozmiar 41. Chętnie wymienię za te materace. Wie pani co? Odezwę się. Jak się klient nie zdecyduje. Dobrze, będę czekać na info. Buty są warte około 400-500 zł. Chciałabym, żeby trafiły w dobre ręce i z chęcią zamieniłabym się za materace. Super są te buciki. Podobają się bardzo mojej żonie. Super. Jakby państwo chcieli, to ja za nie chcę 200 zł, ale nie wystawiam ich, bo czekam na decyzję z pana strony. Elegancko. Mam też buty przejściówki, używane w rozmiarze 39, z koturną, skórzane. W bardzo dobrym stanie i chcę za nie 60 zł. A może zamieniłaby pani te buty na dwie felgi od Jelcza w super stanie, ale niestety nie są włoskie, tylko polskie. Niestety nie. A te klamry w bucikach są ze srebra, czy raczej coś zwykłego? Te klamry to są blaszki. Gięte chyba. To odpada. Interesują mnie tylko srebrne dodatki. Taki fetysz. No dobra, ale te drugie też śliczne. Tyle, że używane. Zainteresowany jest pan zakupem? Te drugie za jeden materac? Potrzebuję dwa materace, innej opcji nie ma. Chyba że ma pan materac 160 na 200. Mam, ale już za dwie pary butów. No i tu się rozmowa urywa, więc chyba nie doszło do transakcji.